Kartonowa poczekalnia, model samolotu Fairey Battle Mark I. Witam na kanale. W tym odcinku w kartonowej poczekalni z serii MP Model, model samolotu Fairey Battle Mark I. Lekki bombowiec angielski. Jest to numer 77 tej serii MP Model, numer 3 z 2022 roku. Opracowanie modelu Marek Pacyński, skala 1 do 33 oczywiście. Autor okładki Seweryn Fleischer. I na pierwszej stronie oczywiście rys historyczny, historia powstania samolotu, dane taktyczno-techniczne, opis budowy, kolejność. W wielkim skrócie oczywiście to. Natomiast w dalszej części mamy rysunki. Zresztą jak w innych zeszytach tej serii, w podobnej formie zrobione. No i cóż, przejdźmy do rysunków. I tu mamy raptem 4, 5 takich trzy główne i tutaj są rysunki podwozia, płat w takim rozwinięciu jak wewnątrz, użebrowanie, wzmocnienia i ogólny zarys płata. Oczywiście numeracja części i podobnie statecznik pionowy, statecznik poziomy, stery. Tu mamy rysunki kół, koła główne, śmigła. Dalej jeszcze coś będziemy mieli z rysunków, to już tu pokazuję. Nie, to są takie główniejsze i tylko rzut od, rozerwało się, ale to o. I rzut, bok, góra, dół. No i oczywiście oznaczenia części takich ważniejszych. A jeszcze wspomnę o, tu mamy przekrój kabiny. Przekrój kabiny, jeżeli zaczynamy oczywiście to od kabiny, zresztą tak wskazuje numeracja części, opis budowy. Numer 1 to jest podłoga, czyli podstawa, wzmocnienie i do tego tworzymy pozostałe elementy, tak jak wskazuje rysunki i uwzględniają to numeracja części uwzględnia. No i dobrze, przejdźmy teraz do pozostałych pozostałych części, czyli już arkusze z częściami pokażę. I tak na 6 arkuszach mamy części i elementy tego modelu. Dodam, że w opracowaniu model przedstawia samolot użytkowany przez Polski Dywizjon 300 w sierpniu 1940 roku. O i tu jest właśnie ten dowód, oznaczenie, no i szachownicę. Ja może będę obracał w ten sposób. Będzie tu więcej, jak gdyby mieściło się w kadrze, tylko przybliżę. I w ten sposób będziemy mieli tu więcej jakby w kadrze całą stronę. No i tu między innymi widzimy właśnie elementy części kadłuba, szachownicę. Moim zdaniem troszeczkę kolorystyka, nie wiem, z czego to wynika, jakbyśmy tu porównywali sobie odcienie w barw, to nie wiem, czy troszeczkę tu jest druk nie za bardzo ciemny. Oczywiście był to, jak widać po dole, dół malowany w kolorze czarnym, pozostałe, no to tak jak barwy w tym okresie, jak samoloty były malowane. I tu mamy pozostałe części. Tu oczywiście jest oszklenie pełne, czyli możemy robić bez wyposażenia kabiny, ale myślę, że przestrzeń kabiny jest na tyle duża, żeby tu pokusić się właśnie już troszeczkę tacy bardziej zaawansowani modelarze, żeby pokusili się o wykonanie pełnego wnętrza kabiny. Tym bardziej, że tu na stronach wydawcy czy w sklepie Answer są dodatkowe oszklenie do kabin, elementy cięte laserowo, także tu można sobie dokupić to i bez większych problemów będzie do zrobienia to, ale tu kabina jest tak prosta, że tylko wyoblenie wystarczy. No i dobrze, przejdźmy teraz może tutaj do skrzydeł. Tak prezentują się skrzydła. Model będzie dość sporych rozmiarów, bo przy rozpiętości tu samolot miał rozpiętość ponad 16 metrów. Także te proporcje też tu w modelu są dość znaczne. No i mamy tu właśnie możemy wykonać lotki osobne. Mamy lotkę, odcinając to, lub mówię dla uproszczenia, jeżeli ktoś sobie to może pominąć i zostawić tak, jak jest rozrysowana lotka. No i jak widać na zbliżeniach, jeżeli tutaj przybliżę bardziej, To mamy zaznaczone dość wyraźnie te podziały blach, jakieś takie no już zaznaczone eksploatacji, nity. No i dół skrzydła czarny, ale też z takimi wyraźnymi, fajnymi podziałami wszystkich tu blach, łączeń tego. I następna strona. I mamy następną stronę, skrzydło. Skrzydło to z oznaczenia odczytując. Szukam, szukam, ale nie widzę. Jest 39A, B, ale czy to jest prawa końcówka, czy lewa? Lewa. Tak jak patrząc, to będzie chyba lewa. No i właśnie, i tu mamy na tym arkuszu tą część podłogi, czyli tą jedynkę z jakby zaczynającą budowę całego modelu, całego składania. Tu widzimy fotel, pasy. No i dobrze, i następne strony. Przewróćmy skrzydło, tu było lewe, kadłub to już pokazywałem i teraz przejdźmy tu do dalszych elementów części. O. No i tu mam też te to elementy też będą skrzydła, ale już te przykadłubowe bardziej, bo on tam chyba tak się dzieli z rysunku, że to będzie wynikało. No i tu też mamy części kabiny, pilot, fotela, fotel. Jak widać, to wszystko jest dość wyraźnie, ale mówię, ta kolorystyka taka jest troszeczkę ciemna. Nie wiem, czy to tak ma być, czy stąd jakbyśmy... Niektórzy drukując też drukują nam taką podpowiedź, z jakich farb mamy korzystać przy robieniu retuszu, czyli podpowiadane są numeracja farb modelarskich, z jakich, czy to na przykład na Humbrolu, czy na jakichś innych, numeracja, jakich kolorów używać do retuszu. Tu tego nie zauważyłem, nie ma. No i tu elementy do wycięcia, naklejenia na karton, czyli te wręgi. O, tu mamy układ, jakby szablon do folii, jaką wycinamy. Także jest dość prosty układ, oprócz tu tej części 60, czyli to podejrzewam, że jest to część przód kabiny pilota. Ona tu powinna być troszeczkę taka wyoblona, bo tu klejąc to wyjdzie nam to, widoczne będzie. Tak jak mówiłem na początku, skorzystać po prostu, dokupić sobie owiewkę gotową, prasowaną.
Tu mamy elementy boczne, wnętrza kadłuba, tablice przyrządów, także to jest. No i jeszcze chyba jedna strona jest tak, to jest na cienkim kartonie, to jest strona, jak widać, użebrowanie skrzydeł i wzmocnienie, czyli żeberka, dźwigary i wzmocnienie, usztywnienie płatów. Tu mamy ten rysunek, to już wcześniej pokazywałem, ale obrócę tak, przekrój kabiny. No i ułożenie wręg tutaj też mamy, a na tym głównym rysunku to były tylko skrzydła do, tak, i stateczniki, pionowy poziomy. No i tu mamy skrzydła i ta właśnie skrzydła składają się jakby z dwóch segmentów, czyli tego 48 głównego będzie 49 i 8 tych takich pasów pod skrzydło, przykadłubowych. No i tu, jak mówiłem wcześniej, też pokazywałem rysunek taki główny, zestawieniowy, rzut boczny i rzut tych góry i dołu tego modelu z wykazem części. No i to jest na okładce i na okładce końcowej mamy wykaz tu zdjęciowy modeli, jakie się ukazały w tej serii MP Model. Także to Wam chciałem przedstawić. To mam tu w swojej jakby nazywanej to moją kartonową poczekalnią. Ten model będzie czekał też na sklejenie. Także jeżeli ktoś się zastanawia nad tym modelem, nie widział jakby wnętrza, to właśnie pokazałem, co zawiera i jak jest. Generalnie bardzo ładnie też opracowany. Zresztą jak pana Marka Pacyńskiego modele opracowania są zawsze dobrze dopracowane. Myślę, że tu będą części wszystko do siebie pasowały. Zawsze to się jakby okazuje przy sklejaniu modelu, co do siebie pasuje, a co nie, co jakieś błędy popełniamy, to wychodzi. Także na tym kończę. Dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.